Hej, z tej strony kyuukei i witam w kolejnym odcinku Resident Evil. Tak. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, będziemy teraz cisnąć do tak zwanej galerii. Zobaczymy, czy tam jakieś galerianki się zamieniły w zombie, czy może jednak nie. Czy może to jednak jakaś nudniejsza galeria będzie? Czy będzie jakaś chciała mi zrobić dżinsy? Ciekawe, jakby Jill w dżinsach wyglądała. Dobra, w każdym razie idziemy. Zobaczymy, mam ten klucz. Podejrzewam, że klucz już teraz się zużyje. Tak jest, więc mamy mniej miejsca, znaczy więcej. Mam tu dwie apteczki, znowu dwie bronie, dwie te magazynki, znaczy no wiecie, o co chodzi. Także tak, zobaczymy, co teraz tutaj nam się stanie. Ups, słyszę jakieś pszczółki. Uuu, to nie jest przyjemne, to nie jest... Nienawidzę, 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 nienawidzę. Ale wiem, jak temu zaradzić. Widzisz, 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 widzisz. Jest takie coś tutaj na ten. O, tam jest w ogóle, nie wiem, po co tam wbiegłem. Patrzcie na twarz tego typa. It's too dangerous to go any further. No właśnie, tutaj mamy ul. Jak widzicie, niezbyt przyjemna sprawa. Zaraz będę miał bąble na ryju i ta Jill już nie będzie tak ładna. Spieprzamy. I wiecie co? Jest właśnie zajebisty sposób na powstrzymanie tego ulu w ogóle i zniszczenie go. Czyli idziemy tutaj, bierzemy mapę i tak się okazuje, że za tą mapą jest dziurka, która... Tak, dobra, dzięki. O, widzicie? Fuj, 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 nienawidzę pszczół. Uff, używamy to. Ah, god damn it. Fuck off, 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 fuck off. Mam nadzieję, że nie mam żadnego poisona jakiegoś albo dangera czy coś. Jak mam, jak mam, jak? Caution.
No nie wiem, dobra, poczekajmy, może znajdziemy jakieś roślinki czy coś, to tam się troszkę podleczymy, bo nie chcę używać, kurczę, roślinek, które dają mi więcej niż potrzebuję, wiecie, to jest takie delikatne marnotrawstwo. Tutaj biedny ziomek, taki ryj mu tutaj pokąsali. Zobaczymy w ogóle, co tutaj ten ul skrywał takiego. Residence Key, okej. To oznacza, że to jest klucz do czego? Do 003. Okej, ale nie mam pojęcia, gdzie jest numer 003. Podejrzewam, że w którymś z tych... Aha, tutaj w tym pokoiku, bo tutaj widać znowu tą samą architekturę, czyli że będzie pomieszczenie w pomieszczeniu, czytaj łazienka. O, tutaj jest 003, zresztą pisze jak byk. No, w każdym razie wziąłem wszystko w tym pomieszczeniu? Nie, tutaj jest czerwono jeszcze, czyli coś tu jeszcze powinno być, tak? Tylko kurczę, co i gdzie? To może tu? Nie. A tu jest jakaś szafeczka? Nie. Tu? No też nie. Dobra, tutaj w każdym mamy jakiś kod śmieszny, tak? Używamy to. Okej. Czyli ona ma trzy rzęsy na górze, czyli to był numer czerwony, a numer czerwony to była trójeczka. Teraz ten... Nie wiem, czy to dobrze robię. To są dwie, czyli pomarańczowy. Pomarańczowy to była piąteczka. I teraz to był kolor jaki? To była szósteczka. No i zajebiście. I tak jak myślałem, tylko mogliby chociaż dać do zrozumienia, że jej rozwiązuję tą zagadkę, bo miałem wrażenie, jakbym anulował za każdym razem. Co to za głos? Okej. Mamy tutaj dość dziwnie. Jakieś takie kubeczki dziwne. Tutaj jest co? Yellow 6, you need a container to put it. A, to są te chemikalia, o których mówiłem. No to widzicie, to jednak rzeczywiście to Jill potrafi się bawić w chemię, a nie Krzyś. Krzyś chyba był lepszy z WF-u, tak mi się wydaje. 1 plus 3 to jest 4, 4 plus 6 to jest 10 i potem 1 plus 6, 7. Okej. Ale po co mi to? Ile mamy miejsca? Mamy gówno, a nie miejsce. Podejrzewam, że powinienem chyba najpierw miejsce zrobić, zanim w ogóle te wszystkie słoiczki zacznę tutaj cokolwiek z nimi robić. Więc chyba najpierw sobie wrócimy.
Do skrzyni i tam ogarniemy. Tak czy nie tak? Chociaż może sprawdźmy najpierw, co tam jeszcze jest w 003, to wtedy też nam się troszkę miejsce zużyje. Tak, okej. Klucza już nie mamy, także mamy dwa miejsca wolne na razie. I sprawdźmy, co tutaj się kryje. Taka dość... Coś tu syczy jakieś, nie wiem. Nie wiem, czy w łazience się jakaś woda leje, czy what the hell? A, okej. Wściekłe ćmy są na ścianie, która jest pokryta rośliną. Także tak, podejrzewam, że tą roślinę będzie się dało fajnie jakoś zatruć, jeśli ogarniemy te chemikalia poprawnie. Co jest akurat dużo, dużo jest prawdopodobieństwo, że nie ogarnę, bo po prostu ja jestem sobą, ja znam siebie, ja wiem, co miałem z chemii. Dobra, i co? Coś tam jest, tam coś świeci. A, to tylko taki... Wow, ale to ohydnie wygląda. Zajebisty widok. W sensie ohydny, ale fajnie zrobiony. No okej, czyli co, tutaj nic nie mam zrobić? Nie no, jest zielono, dobra. Tylko nie wziąłem tam chyba wszystkiego, bo tutaj widzę, że jest czerwono. Dobra, ale to z czym... A, bo tu jest te miejsce na książkę, okej. Czyli muszę tu książkę potem przynieść jeszcze. Dobra, to może zajmiemy się tą książką na sam koniec. Także pozytywnie pamiętajcie, że mi to przypomnieć. A póki co będziemy się bawić w chemikalia. Także ja już lecę, a wy sekundkę poczekajcie i zaraz przyniosę tutaj pełno wolnego miejsca i pobawimy się w zestaw małego chemika. Okej, pozytywnie. Jesteśmy w tym pomieszczeniu z zestawem małego chemika i widzicie, mamy pełno miejsca. Także pojechałem po bandzie z tym miejscem. Jest tego pełno. I sprawdźmy tutaj, jak to w ogóle ogarnąć. Czy przydałoby się w ogóle jakieś, nie wiem, instrukcja?
Obsługi czy coś. Ale tutaj nic takiego nie pisze chyba. Nie, nie ma tutaj nic. Jeszcze wodę nawet można. Okej, a tutaj? A, no, o, ładnie, ładnie. Czyli water to jedynka. Red to trójka. Purple 4, yellow 6. I tyle, tak? A tu są te wyniki całe. Czyli 1 plus 3, tak? To jest 4. Czyli woda plus red, czy coś takiego? To mamy czwórkę. Potem bla, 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 bla i tak aż do 20 trzeba skombinować. No okej. Czyli co? Czyli potrzebujemy wody i reda. Dobra, tu jest red. Weźmiemy sobie reda. Okej, mamy redzika troszkę. Napełnimy sobie wody do innej butelki. Okej, i mamy teraz wodę i reda. No to kombinujemy sobie razem. I mamy NP04, ok. A tak swoją drogą nie mamy żadnych filesów o tym? Tu jest plant o tej roślinie. Zobaczmy, czy tutaj nie pisze nic takiego.
O T-wirusie jest. Okej, to jest o tym, że korzeń się wtegował w dół, tam gdzie byliśmy wcześniej z rekinami. O, tutaj jest o chemikaliach. Okej. To jest tylko pokazany, napisany sposób, jak ona zabija. Co tam robiła? Że sobie całą rezydentę przejęła, no taka sprytna roślinka.
Nie, dobra, tutaj chyba nic nie było o tym. Czyli będzie nam musiało wystarczyć samo to. Dobra, sprawdźmy. Co dalej? Nie, nie chciałem. Nie, przestań, Jill, przestań. Tutaj najpierw. Czyli mamy czwóreczkę, tak? Mamy czwóreczkę i teraz musimy zrobić 4 plus 6, żeby nam wyszło 10. A jak zdobędziemy szóstkę? Szóstka to żółta kupa. Ok, gdzie jest żółta kupa? Podejrzewam, że to jest żółte, tak? Tak, żółtka. Żółtka. Żółte, dobra. Mamy żółte. Czyli teraz złączymy 4 z szóstką i wychodzi nam 10, czyli takie pomarańczowe główienko. Zegzaminujemy sobie to. Haha, nie wylewa się. Dobra.
Okej. Jakiś V-jolt czy coś. Dobra, co dalej? Mamy dziesiątkę. Teraz, żeby dziesiątkę musimy z siódemką połączyć, czyli będziemy musieli zrobić kolejne żółte plus woda. Dobra, no to jedziemy z koksem. Żółty. Tak, poproszę. I plus woda. Okej. I teraz to łączymy ładnie. I powstało zielone. No okej. Czyli mamy 10 i 7. I teraz mieliśmy to połączyć, ale jeszcze się upewnię, czy to o to chodziło. I to nie to miało być, to miało być to. Tak. To teraz musimy to połączyć. Skombinujemy. Ok, mamy już prawie full, mamy 17. I do 17 musimy dodać logiczne trójkę. A trójkę się robiło z wody i z czerwonego. Ok. No to tak oto kończymy już powoli naszego małego chemika. Nawet nie potrzebowałem 4 butelek. Ok. Skombinujemy pyk, pyk. I teraz czwórka. Tak? To... Ej, coś zjebałem chyba. Nie, to sam czerwony miałem dodać do tego. Tak, to miałem, dobra. Widzicie, jednak potrzebowałem 4 butelek, bo oczywiście mówiłem, że coś spierdzielę. Okej, a nie, dalej muszę 3 mieć. <laughs> Nieważne. Dobra, łączymy i co mamy wtedy? V-Jolta, tak zwanego. Sprawdźmy w ogóle, egzaminujemy. V-Jolt. Co to takie głupie te? Wygląda jakby takie, no nieważne. It's a distant brown liquid. Da, nie ruszaj tym, bo się wyleje. No dobra, czyli co? Teraz ciśniemy znowu w dół pozytywni, żeby ogarnąć ładnie tą roślinkę i ją tam dopieścić tym chemikaliami śmiesznymi. Także pozytywnie widzimy się znowu za chwilę. Nie będę tutaj wam pokazywał 20 raz tej samej drogi, jak biegnę. Pozytywnie, co tu się dzieje? Czy my go damy teraz radę zarąbać jakieś? Holy shit.
Widzicie, i tak oto właśnie spotkaliśmy Crimson Heada. I to jeszcze tego frajerskiego, który wcześniej mi tak urządził. A, ten zombie to chyba jakiś taki wyjątkowy zombie, który musiał tak. Dobra. Przełączamy się znowu na to. Widzicie, wziąłem już książkę, wziąłem J-Volta i ciśniemy do tego. Jednak wam pokażę przez ten incydent tutaj tą drogę, bo już mi się nie chce tego wycinać. A, bo tu spadło to te i ja już nie mogę tam teraz iść, bo nie ma wody. To teraz muszę iść tędy znowu. O kurczę. Myślałem, że to będzie jednak szybciej. A jednak nie. Także tak, osłabimy tą roślinę. A potem pobiegniemy do tego pomieszczenia, gdzie była zagadka z książkami. I zobaczymy, czy to nam coś da. Czy ja jakoś rozkminię te książki tam. Da, gdzie to się szło? Tędy, czy... Tak, tędy się szło. Dobra, tutaj nie ma żadnego rozwidlenia chyba. To teraz dopiero będzie i teraz będę musiał skręcić w dżilowate prawo. Czyli tutaj. Okej. I potem wejść na górę i zobaczymy, jak z tą rośliną będzie. Poza tym pozytywnie, czemu mielibyście nie patrzeć znowu tej samej drogi, skoro grafika w tym rezydencie jest zajebista. <clears throat> Tak swoją drogą właśnie ten Capcom ostatnio się chwalił, że zajebiste wyniki sprzedaży były właśnie tej części. Do tego jeszcze też w międzyczasie zrobił, nie wiem, czy pewnie słyszeliście, jak się ktoś interesuje albo Capcomem, albo tam tymi grami takimi akcji. Cześć rekin. <laughs> Machnął mi płetwą, 7-8, znaczy ogonem. I ten, jeśli się ktoś interesuje albo nie, to już wam mówię. Devil May Cry 4 też wyszło. Jak to się używa? Też wyszło zremasterowane w HD edycji. Tyle, że moim zdaniem to tam nie ma za bardzo co HDrować i remasterować, bo ta gra i tak jak już na swój wiek wygląda dalej bardzo ładnie. Dodali tam grywalne postacie takie typu Virgil, Trish i możliwe, że Mary, chociaż nie jestem pewien, czy Mary też jest. No i wątpię, że może kiedyś w to zagram, żeby tak sprawdzić tekst dupy, czy to fajne, czy nie, ale wątpię, żeby mi się to chciało przechodzić, a tym bardziej nagrywać, więc jakby co, to się nie łudźcie, że zobaczycie kolejny raz Devil May Cry 4 na moim kanale, ponieważ to i tak moim zdaniem była jedna ze słabszych części. Nie umywa się do trójeczki albo do tego nowszego DMC.
Co z kolei to albo to mógłbym kiedyś nagrać. Ostatnio mam strasznie chrapkę na Darkside'a 2 pozytywni. Napiszcie w komentarzach, co byście o tym sądzili, gdybym to nagrywał na przykład jak skończę Residenta. Albo jak skończę Mortala, który to jeszcze ma chyba za dwa odcinki i potem więcej mi się nie chce tego nagrywać jakoś tak, nie wiem. Tak, no ewentualnie albo jak skończę Lords of the Fallen, bo z tego co wiem, to ta gra jest niesamowicie krótka jak na tego typu grę. Niby taki jak a la Dark Souls, ale ma na przykład tylko 10 bossów. Co jest bardzo, bardzo śmieszne jak na taką RPG-ową grę, bo wiadomo, RPG to właśnie, zwłaszcza takie RPG, no to też bossowie to jest bardzo, bardzo ważny element tej gry. Mam nadzieję, że tutaj Crimson Head nie zrobi się nagle Nemesisem i mnie teraz nie zajebie. Crimson Head? Dobra, wsiąk w podłogę. Dobra, okej, może być. Zgadzam się na takie coś. Dobra, koniec off-topu. Taka miła pogawędka w czasie biegania. I teraz ciśniemy do tego pomieszczenia z czerwonymi książkami. Także tak, co do tego off-topu, dajcie znać, czy byście się cieszyli, gdybym nagrywał Darkside'a dwójeczkę. Tam widziałem, pamiętam niektórych z was, którzy teraz oglądają Residenta, że też oglądaliście Darkside'a jedynkę. I uważam, że Darkside'a jedynka to była bardzo fajna seria. Dwójka będzie jeszcze lepsza, bo mamy bohatera jeszcze lepszego, a przynajmniej takiego, którego ja bardziej lubię. No i dobra, mniejsza z tym. Okej, ogarniamy teraz to. Sprawdźmy, o co w ogóle tu chodzi. The shelf is lined with red books. Okej. Jedna biała buka jest. Sandwiched in between. Aha, czyli ktoś robił kanapkę z tej białej, dobra. A podejrzewam, że tutaj widzę cycki. Znaczy widzę obraz, który chyba trzeba ułożyć. Weźmy ją. Co to jest? A, teraz mi o J-Volcie piszecie. Dzięki. Dzięki. The space between the books catches your attention. No tak, strasznie mój attention kacznęło w pizdu. No, czyli co, wsadzamy? Okej. Czyli co, teraz mogę sobie to tak tak ładnie ten. Tylko nie wiem, gdzie to będzie. To będzie chyba na końcu po prawej. To będzie pierwsze, tak? To dajmy to tu. Co będzie drugie? Drugie podejrzewam, że będzie to.
Czy dobrze? Chyba tak, chyba pasuje. Co będzie trzecie? Trzecie chyba będą kolana już teraz. Dobra. A, już jest... O, szybko się to ogarnęło. Zarąbiście. No to co pozytywnie? Sprawdzamy, co tam się kryje. Czy nie sprawdzamy? Tylko kurczę, cholera, mam tak troszkę kiełsiana. Nie wiem, czy użyć roślinki, czy nie użyć. Zobaczymy najpierw, co tam będzie. Jak będzie ciężko, to... Jak tam? Nic się nie zmieniło tutaj, widzę z tym. A dalej mam czerwony ten? O, to pomieszczenie? Przestań. Tu. Nie, zielone jest, okej. No tak, bo to chodziło pewnie o te książki i to przejście tajemne. No dobra, no to sprawdźmy. Wejdziemy, zobaczymy, co tutaj się kryje ciekawego. Show me what you got. Aha, czyli mamy roślinkę, super. Czyżby była walka z bossem? Czy może jednak... A, jest walka, tak?
What the hell is this thing?
Barry przyszedł! What the hell ty trzymasz w ręce?
Jill!
Strzelaj, kurwa, co ty robisz? <laughs> Jak to zabawnie wygląda. No okej. Podejrzewam, że gdybyśmy nie użyli J-Volta na korzeniach tej rośliny, to musiałbym z nią walczyć. A tak to mamy od razu filmik, jak ona jest pokonana.
Thought it was finished.
Super.
Yeah.
Zarąbiście. Oszczędność amunicji i apteczek. Piękne, no po prostu idealne.
That was close. Thanks again.
Don't mention it. But what was that? What the hell's going on in this place?
Idź inwestygować, to może się kapniesz, co tam jest going on. Teraz sprawdźmy, co to jest ciekawego, co to leży, co to leży? Jakiś klucz dupny. Cóż to za... Mansion Key, czyżbym musiał wrócić znowu do Mansiona? The Keymaster. Dostałem achievementa zajebiście, ale co to jest za Mansion Key? Oho, ona tutaj... No dobra, no to mamy Helmet Key. Zajebiście, to oznacza, że musimy wracać w pizdu, w pizdu, w pizdu, w pizdu, w pizdu do naszego Mansiona. No okej, czy tu jeszcze coś jest w ogóle?
Nie, jest już nic nie ma. Już jest zielono. Znaczy no sam wystrój jest zielony, ale żeby pokój aż na zielono mi tam dzwonił, migał, mrugał na mapie. No nic no. Widzicie, tutaj mieliśmy taką arenę, mogliśmy sobie biegać dookoła i walczyć z roślinką. Jako Krzyś ta walka chyba jest nieunikniona, bo Krzyś się nie zna na chemii. On miał ledwo dwójkę, żeby zdać. I to też taką na szynach, bo miał ładne oczy, pani się z chemii podobały. A tak ogółem to bardzo lubił przebywać z panem od WF-u, więc on tam bardzo WF wolał. No, ale za to z chemii była bardzo dobra Jill. Tak pamiętam mniej więcej z ich historii życia. O, czerwona roślinka, super. Przyda się zawsze, zawsze. Czerwone roślinki są na propsie. A właśnie, ej, Berego olałem jak jakiś ten. On mi dopiero co uratował 2058, 3028 raz życie. I no nie gadaj, że ty kurwa investigating prowadzisz tutaj. Co ty deski? Tak? O, ładne panele, Berry. To nie są kurwa panele, to są deski.
Barry.
Berry.
I think I'll stay here a little longer.
Tak? Podoba ci się drewno? Okej. Ale jak ładnie Capcom wybrnął, nie? Bo w oryginale było, że jak się do niego podchodziło, zawsze on robił investigating, a tutaj? A, on myśli, że teraz examining robi. Dobra. To wszystko tłumaczy. Dobrze, że nie investigating, Barry, bo to by ci się już przejadło. Jak egzaminujesz panele, które są drewnem zwykłym, takim najprostszym z dupy deskami, no to okej. To już to bardziej panele przypomina. No ale mniejsza z tym, Barry pewnie już zwiedził wszystko, nawet miotaczem ognia sobie tam połechtał. Każdy rodzaj drewna na pewno. No, w każdym razie tak. Barry to jest Barry, on jest wyjątkowy. Ważne, że ratuje życie. Bardzo dobry przyjaciel. O, jeszcze coś na koniec.
Wesker.
Wesker, a ty co?
So you're safe.
That's what I was going to say.
Strzelasz do drewna?
I apologize. It was all I could do to protect myself from strange.
Gdzie on? Do czego on strzelał, kurwa? Do tych ciem?
I understand. Anyway, it's good that you're safe.
Did you notice? Barry, he sounded a little flaky.
Now that you mention it, I'll keep a close eye.
A może lubię drewno?
Maybe it's quite natural under these circumstances. It's not really our standard operation. Jill, our first priority is to get out of here.
I agree.
There are still rooms in that mansion we can't get into because they're locked up. I've been looking for ways to...
Okay, if there's anything, I'll go back to the other mansion.
I'm counting on you.
Liczysz na mnie. Ty najpierw się wytłumacz, w co ty, koleś, strzelałeś. A, bo tutaj leżą.
No, leżała. Pszczoła. O, druga leżała. To on strzelał do pszczół. Co za kretyn. Marnowanie amunicji. No nic, no nie wiem, jak taki ktoś mógł zostać naszym liderem w Stars, już bym wolał Barry'ego. On przynajmniej ma... On z pasją pracuje, tak? On nawet jak nie ma co robić, to on zawsze znajdzie coś, co mógłby wybadać. Sprawdźcie, czy mogę już bezpiecznie przejść tędy. Tak, mogę, zajebiście. No to idę do skrzyni, a tymczasem wy pozytywnie czekajcie na kolejny odcinek. Czy to Residenta, czy to czegoś innego, jeśli jeszcze coś oglądacie u mnie. I dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Oczywiście to musiało spaść tam do niego, tak? Mhm. I